Cześć! Dzisiaj robimy chipsy domowe z piekarnika. Mało oleju, ale chrupiące. Będziemy potrzebować cztery ziemniaki, około sześćset gramów. Przygotuj z miski z lodem i z zimną wodą. Zimna woda pomoże wyciągnąć skrobie z ziemniaków i przez to będą bardziej chrupkie. Żeby Wam się deska nie ruszała w czasie krojenia, warto położyć kawałek mokrego papieru kuchennego pod deskę. Można kroić ziemniaki nożem, ale jest to bardzo trudne, żeby wszystkie plastry ukroić cienko i równomiernie. Więc najłatwiej użyć obieraczkę, tylko obieraczką nie wyjdą okrągłe. Wrzucić plastry do zimnej wody, wymieszać i rozdzielić. I zostawić ziemniaki w wodzie minimum trzydzieści minut. Po czym ziemniaki odcedzić, wypłukać pod wodą i rozłożyć na ściereczce. Można zakryć ziemniaki drugą ściereczką, żeby je z, dru- z dwóch stron dobrze wysuszyć.
Albo włożyć.
Następnie ziemniaki przenieść do miski. Następnie polać ziemniaki olejem. Dobrze natrzeć olejem każdy plaster. Rozłożyć plastry na papierze do pieczenia. Posypać solą. Wstaw blachę do piekarnika nagrzanego dwieście dwadzieścia stopni. Po pięciu minutach wyjmij blachę i wyciągnij te, które są już gotowe. Następnie wstaw na następne pięć minut. Rozłóż na kratę, żeby ostygły i jeszcze bardziej się wysuszyły.
Jak słychać, są chrupkie. Do chipsów paprykowych zrobić mieszankę. Proszę sprawdzić przepis w opisie. Posypać plastry mieszanką i równomiernie natrzeć. Rozłożyć plastry na papier do pieczenia i wstawić do piekarnika. Plastry robione obieraczką są cieńsze, więc mogą być gotowe już po pięciu minutach. Po wystygnięciu chipsy można jeść. Miłego chrupania.